Cześć, znajdujemy się przy moim niewielkim kawałku pola, na którym znajduje się mięta. Mięta fantastycznie chłodzi, orzeźwia, nadaje się do zrobienia różnych napoi na lato, chłodzących. No i do tego zawiera dużo drogocennych składników odżywczych. Jakie to będą składniki, o tym już za chwilę. Ale mięta nie tylko nam służy. Służy ona również naszym roślinom. Co możemy zrobić z takimi pędami, które, tak jak widzisz, poszły już w kwiat? Posilają się tutaj wszelkiego rodzaju owady zapylające, zbierają sobie nektar, ale takie pędy możemy również ściąć przy samej ziemi. Dzięki temu stymulujemy wzrost młodych, świeżych pędów, które możemy z powrotem wykorzystać dla nas. Natomiast to, co zetniemy, możemy z tego zrobić gnojówki oraz opryski. I o tym już za chwilę. Mięta zniknęła, a to znak, że znajduje się już zupełnie gdzie indziej. Posiekana mięta trafiła do pojemnika. Ja mam taki większy, ponieważ tej mięty mam tutaj dwa kilogramy, także nie zmieściłoby mi się to w wiaderku, a chciałem mieć wszystko w jednym naczyniu, także robimy proporcje następujące. jeden kilogram mięty, dziesięć litrów wody. Czyli ja tutaj mam dwa kilogramy mięty, dwadzieścia litrów wody. To spędzi sobie tutaj od dziesięciu do czternastu dni. W tym czasie będzie przebiegała fermentacja. Zobaczysz takie bąbelki, które tutaj będą się pojawiały. Raz dziennie to sobie mieszamy. Dobrze, żeby naczynie było zakryte. Nie jakoś szczelnie, ale wystarczy, żeby coś było położone, żeby ograniczyć parowanie, też żeby jakieś tam pożyteczne owady się w tym po prostu nie potopiły. No i po tym czasie miętę, tą tutaj przesiekaną ze środka, wyjmujemy. Ona trafi na kompost, tak żeby do reszty ją wykorzystać, wyciągnąć z niej co tylko się da. Nic na działce się nie marnuje. Natomiast ten płyn, który tutaj jest, który będzie, ta gnojowica, robimy proporcje przy podlewaniu, przy nawożeniu następujące. Litr gnojowicy na dziesięć litrów wody i tym podlewamy. Natomiast gdybyś chciał zrobić oprysk na liście z mięty, żeby odstraszyć szkodniki, to bierzemy garść mięty na litr wody i gotujemy przez około piętnaście dwadzieścia minut. Potem niech to sobie ostygnie i tak samo przefiltruj, żeby nie zapchać opryskiwacza, i wlewamy już bez rozcieńczania, wlewamy naszą ciecz do opryskiwacza i pryskamy.
Mięta pieprzowa zawiera kilka ważnych pierwiastków, które są niezbędne roślinom do prawidłowego rozwoju, wzrostu, po to, żeby były one silne, zdrowe, a silne, zdrowe rośliny, no to rośliny, które są odporne na choroby i szkodniki. I mięta zawiera między innymi wapń, żelazo, potas, magnez, fosfor oraz mangan. Także dość bogaty skład. Dodatkowo mięta jest w stanie również zwalczać i odstraszać szkodniki. Dzieje się tak za sprawą mentolu, który jest w niej zawarty. Jest to olejek eteryczny. I ze szkodników możemy tutaj wymienić między innymi mszyce, pędraki, piętnówka. To taki ciekawy motyl, którego larwy uszkadzają liście, a także coś pospolitego, czyli muchy, mrówki oraz komary. Także zachęcam do robienia gnojówki z mięty, do zasilania nią naszych warzyw i również do stosowania w formie oprysku. Dzięki, do następnego odcinka. Cześć.